Siemaneczko ludziska, tutaj Sulvay.
Siemanko, jestem Retho.
I jesteśmy na Minecrafcie.
Tak. Ja dzisiaj trochę lagowo,
Lagowo.
bo sobie renderuję filmik. Więc tak, trochę lagowo.
Puf, puf, puf. Okej.
Na razie sobie robię trochę i pokończę. Domek będę próbował robić. Ja. O kurde, jak fryzuję. I pozabijam te koty chyba.
Ja już zabiłem wszystkie, bo już mnie denerwowały.
Kurde, nie da się nawet ich zabić.
T, N, T, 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 T.
Ale nie da się zabić tych kotów, więc nie zabiję ich. W następnym odcinku coś tam siedzi. Kot.
W następnym odcinku ktoś tam siedzi.
W następnym odcinku tego chyba już nie będzie tej tuby, tutaj spróbuję ją usunąć. Bo ona to chyba, bo to źle jest całkiem, bo to jak wiecie laguje. Czyli nie będzie działał ten system. Będę musiał coś innego zrobić. Co to nie wiem. Może z tą wodą, ale z tą wodą też tak trochę słabo, więc ja nie wiem, co zrobię. Nie wiem. Ja potem zobaczę się.
Mi się to wszystko podupcyło. Dam sobie mikrofon wyżej. O tak. <clears throat> Ups.
Dobra,
Boże, co jest? Ups.
no.
Patrz, znowu tu wszedł. Idź, idź stąd. Dobra, niech już tam siedzi. Dobra, niech tak będzie. Wiem, że to brzydko wygląda, tak? Po prostu chciałem coś mieć. Jakiś domek. Idź, idź.
Domek dla lalek.
Jakiś lolek. Idziesz stąd.
Znowu mama dzwoni. I my się na chwilę rozłączamy.
No, na chwilę robimy cięcie.
Ok, jesteśmy z powrotem.
Dobra.
Sypialnię tu będę dalej robił.
Nie wiem, jak to z tym zrobić. No i tego nie będę ruszał.
A co ja chcę dzisiaj zrobić? Chcę iść stąd w pizdu. Pójdziemy sobie po drewno. Tam najlepiej iść po to drewno chyba do tej dżungli, bo ta dżungla jest duża, tam się chyba drewno nigdy nie skończy. A ja trochę tego drewna potrzebuję jednak. Dobra. Nie wiem po co, ale jednak potrzebuję. No, okej.
Kopię dwa. Teraz w tą stronę. No tak, kopanie bardzo się efficiency przydaje, czyli wytrzymałość.
A co kopiesz?
Wykopuję sobie puste pole u mnie w bazie. Proszę mnie pokój. Tu będzie woda, więc... Nie, to będzie po prostu plaża.
Poszedłbyś spać?
Okej, jest woda. No, mogę pójść spać.
Dobra, to połóż.
Śpię.
Czekaj, już też idę. Sorry. Puf. Puf, mam nadzieję, że tu mi się nic nie zrespi.
LOL!
LOL. Trololololo. Dobra, jest, działa. O Jezus Maria. Dobra. Ciśniemy stąd. Ciśniemy stąd.
Ciśniemy stąd na ląd.
Czy on coś sobie do jedzenia wziął ze sobą w tą podróż? No i wziąłem i zostawiłem. Super. Dobra, wiedziałem. Też bym sobie jedzenie wziął. Chłopaki.
Trzeba to czymś zapchać na razie.
Coś mi się wydaje, że dzisiaj nie wypłyniemy. Dajcie mi sekundę.
Okej. Chciałem ich strząknąć tego. Torcza. Okej, kopiemy dalej.
Ciekawe, czy kiedyś będą się boaty stakować, nie?
Dlaczego miałoby się?
Nie wiem, lepiej jakoś by było moim zdaniem.
Bołty? Co?
Łódki.
Dlaczego? Jak lepiej?
No lepiej by było, jakby się stakowały.
Bo...
Bo by nie zajmowały tyle miejsca wokół.
A o to ci chodzi.
Pa, domku. Nie, płyń, płyń, płyń. <laughs> Czanki się nie załadowały jak zwykle. Tak.
Okej, to mamy.
To jest? O, jest. Co to jest? A, chunk, brak chunka. Fajnie. <laughs> Łódka twoja.
To nie moje.
A, tu jest to drewno, to tu gdzieś jest ta dżungla. Jest dżungla. Dżungla, dżungla, dżungla. I chcę trochę tych sadzonek do tych drzewek, bo mi się strasznie podobają te drzewa. Posadzę sobie takie wielkie przy domu. Przy domie, domu, domu, je, domie, je, domu. Hamuj, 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 hamuj. Fajnie, że ona się rozwala, no ale dobra.
Okej. Okay. Wykopane.
Ja słyszałem, że to ma być dżungli śnieg. <laughs>
Czemu to się tak zepsuło?
No.
Okej, tutaj jeszcze rozwalę.
Hop.
Ja pójdę po szkło i to będę szkłem zakopywał. Od razu.
Mi się wydaje, że się dłużej kopie to drewno z dżungli, ale nie jestem pewien. Już tak dziwnie. Tu coś wybuchło. Sadzonkę do tych drzewek. Dawajcie sadzonkę.
O kurde, jakie frizy.
O Jezus.
Bardzo dzisiaj mi fryzuje.
Czemu się fryzuje?
Bo renderuję.
Oj, nie dam rady. Uf, uf.
Tutaj. Okej.
Uuu, drewienko. Tak, coś mi się podoba.
Jak to będzie wyglądało? Więc może to wystarczy. Ups. Się steruję z tymi lagami.
To tak, to nie może z 5 staków tego drewna. Bo jest go jednak szybciej zdobyć niż jakieś inne drewno. Złapię, złapię. Złapałem. Spadło. Hop.
Tak jak to z lawą się bawiło. No tam trzeba szybko postawić, żeby lawa nie szła.
Co? A co robisz?
Zakopuję.
Spory kawał drogi.
Puf, puf, puf. Puf, puf, puf. O, jest. Sadzonki poproszę, sadzonki. Uuu, jeszcze wyższe drzewko. Bijacz.
Kurde, to nie będzie fajnie wyglądało chyba. Ta szyba tutaj wystająca. Tam jakie prądy. Trochę kiepsko ta szyba wygląda.
No i zablokowałem się.
Może rozwalę ją.
Strasznie huczy. Hop. Mam jeszcze jakąś? Mam już? Nie mam. Jakoś mi się Zauważyłeś może, że z tych drzew jakoś tak dziwnie słabe sadzonki lecą. Takie duże drzewa, sadzonek zero.
Lagi mamy sobie. Lagi są.
Na serwie?
Chyba.
Okej, będziemy ścinać to drzewo po sadzonki. Czy mi się opłaca? Pewnie tak.
Ja myślę, że to zrobię. Tam po prostu level jest o jeden niżej zrobię poziom.
No, sadzonki dawać. To było inteligentne. Dobra. Kopiemy w dół. Dobra, nie ma co. Idziemy na to drzewo. Jest to Majka już.
No. Okej. Weźmy, zobaczmy, jak to wygląda. O, nie wejdę, muszę to rozwalić. O, kichnę sobie. O, sorry.
<laughs> Na zdrowie.
No dobrze, tutaj będę po prostu niżej level zrobię, żeby było 3 wysokości tutaj.
Chodź się bić, dziwko! Haha, ubiłem cię. Ściro. Okej. Sadzonkę poproszę, przynajmniej jedną. Jest jedna. Na 4 godziny kopania. To będzie nudny odcinek, będę zbierał drewno przez cały. Idźcie sobie do Retha pooglądać. On robi fajniejsze rzeczy.
Ja tutaj bazę robię. Czy swój ten sypialnię niby.
Ja już dokończę w następnym odcinku, już obiecuję, że dokończę ten żywopłot wokół mojego domku i poprowadzę go jakoś fajnie w niektóre strony.
Coś źle to jest.
Hop, hop.
Hop, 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 hop. Działa mi tam kamerka? Mam nadzieję.
Bardzo dziwnie, ważne.
Puf.
To nie może być.
Chodź bić, chodź bić, chodź bić. Głupie te oceloty. Siekiera.
To wszystko dobrze. Sulaj, hejo, sulaj, luna.
Ale to będzie nudny odcinek.
Co tu zrobię? Tu zrobię taki... Wydaje mi się, że po prostu tak zrobię. To teraz to tutaj zamknę. I dobrze. Z tej strony. Wejściowo.
Dwie sadzonki, nie? No po prostu super. Ja pierdzielę.
Będę z powrotem. O kurde.
Fajnie to wygląda. O, to
Wciągają mnie te prądy.
co wy na to, jak ja bym...
Umieram! Nie!
Giń!
To jest źle.
Jest, dobrze!
Umarłem! W ogóle nie mogłem przez te lagi się poruszać. W tej wodzie, nie mogłem do góry iść.
O mój Boże.
Z 10 levela zostałem piąty. Okej. Znowu umrę? Okej, wyszedłem. Czy to woda tutaj jest?
Trzeba iść spać, a ja nie wziąłem ze sobą żadnego śpiochania. Nie. Hop. O, drzewko.
Kopać.
Dobra, będziemy polować w nocy. Ciekawe, czy coś... O Boże, ile tego tu jest. O masakra. Potrzebujemy tak naprawdę tylko 4 te sadzonki. Wiecie, jak będziemy mieli 4 sadzonki, będzie można zrobić duże drzewko. Chcę właśnie takie drzewko jedno tam u nas. Za małą chatynką albo coś.
Trafiłem. Znowu trafiłem. Okej.
Czemu to wypada takie normalne? Co to jest normalne drzewo? Idę stąd. Tu są. Puf, puf, puf.
Takie drzewo wyrośnie nam przy domku. O Jezus Maria. Co to będzie, co to będzie?
Nie wyrosty takie duże.
Wyrasta.
Nie.
Tak.
Wyrosłem chyba 2000 tych drzew i żadne nie wyrosło, więc...
Bo musisz mieć 4 sadzonki obok siebie.
Co?
No.
Gdzie ty to widziałeś niby?
Czekaj, zdobędę jeszcze dwie sadzonki i ci pokażę.
Co, każdą po kolei robisz?
Nie, lol. O jest, mam 3. Jeszcze jedna sadzonka i wracam do domu. Ci pokażę.
Coś źle zrobiłem. Muszę tam jeszcze dookoła jakoś poprzepływać, to robić.
Nie wiem, czy oni to robiłem. Czy nieważne? Nieważne, nieważne, nieważne.
Chuja ci się zrobiło, nie takie wielkie drzewo.
To zobaczysz, lol. <clears throat> Chciałem jeszcze w tym odcinku dostać to jedno, no. Jezu, jak to spada. Masakra. No to jest chyba to inne, to tego nie chcemy. Chcemy to.
Już do domku pójdę, bo ja to mam sadzonki takie. Więc zobaczymy.
Los. Jest
Przepraszam za to. <laughs>
<laughs> Brat do pokoju wejść.
Muszę blat wejść.
O, jest sadzonka. Dobra, lecimy do domu. Haha, idziemy do domu. Teraz tak, w którą stronę do domu?
Kiedy zjadłem te sadzonki, idę teraz szybko na zewnątrz.
To czekaj na mnie. Za sekundę będę.
I co mam w którą niby ten proszek użyć?
Obojętne.
To proszę. Kładę 4, raz, dwa, trzy, cztery. Daję w tamto. No i chuj. <laughs> Chuj mi takie drzewo wielkie.
<laughs> Mam takie późniejsze.
Takie z wielonoroślami od razu.
Mam nadzieję, że... Widzę, jak się wspinasz, a tego drzewa nie widzę. <laughs>
Zombie już na mnie czeka na zewnątrz. Czy nie oj, spadłem.
Jakie wielkie.
Bo jakoś znaleźć...
Mówiłem ci. Mówiłem ci, że się da, to nie, nie, nie da się.
Pytam, skąd wiedziałeś? A to ci pokażę, że się da.
Nie, powiedziałeś, że nie, nie da się.
Nie pytam, skąd, gdzie widziałeś, że się da. Wiesz, pokażę ci, że się da.
Ja teraz pewnie mnie coś tu zje, dlatego sobie mieczyk przyciągnę. Przyciągnę.
Że nie mam miejsca.
No to od razu, dobra. Idziemy szybko za domek, zrobimy sobie to gdzieś za domkiem. Ten.
Chcę się jakoś wspiąć na górę.
Tu ciulniemy. Uwaga, puf, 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 puf. Dla tych, co nie wiedzą, pum! Macie drzewo. Musicie postawić 4 sadzonki obok siebie. Na pewno to wiecie już, jak większość. No Jezu, ile creeperów. Pójdziemy się pobawić z creeperami.
A, nie da się.
<laughs> Co ty robisz?
Próbuję wejść na górę tego drzewa.
Co to za ciufcie były? Ciufcie. Co za pociągi robiłeś?
Testowałem. A, zabiję się tu na tym drzewie.
Aha! Gin, szmatu. Nie, nie, nie. Tego się...
Już sadzonki tutaj na tym drzewie.
Coś się O lol, skąd te koty tutaj? No dobra. Okej. Czekajcie chwilę, ja muszę zrobić malutkie cięcie. Okej, ludziska, bo sprawdziliśmy, mamy 20 minut materiału, więc będziemy kończyć filmik.
Tak.
Także dzięki za oglądanie. No i co? No i na razie, widzimy się w następnym odcinku, tak?
Tak. Jak wam się podobało, to polećcie znajomym.
No, polećcie znajomym, komentujcie.
Bardzo dziękujemy za to.
No, dobra, trzymajcie się ludziska, na razie.
Na razie.